Cześć! Witam Was z Roztocza. W końcu przyszła piękna wiosna i można było wyskoczyć na krótko. Dzisiaj w planach jest najdłuższa do tej pory trasa na Romecie, bo jak na razie nie przekroczyłem jeszcze na nim czterdziestu kilometrów i kręciłem się tylko po płaskim, po równinie biłgorajskiej. No a dzisiaj jest Roztocze i będzie trochę przewyższeń, no i trochę więcej kilometrów niż zwykle na tym rowerze. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o moich wrażeniach po ponad roku z lampką Knog Plus i prawie roku z lampką Knog Plug. Jakie mają wady, jakie mają zalety, do czego bym te lampki polecił. Także widzimy się za jakiś czas, a tymczasem zostawiam Was z widokami z Roztocza Zachodniego.
A więc jeśli chodzi o lampki, no to w przypadku Noga Plusa, czyli mojej lampki tylnej, jest taki problem, że pomimo tego, że producent deklaruje, że jest wodoodporna, to jednak wilgoć się dostaje i albo jak złapie wilgoci, zapala się na stałe dioda, która jest najwyżej, albo nawet po wyłączeniu delikatnie świecą się cztery środkowe diody i przez to tą lampkę trzeba porządnie suszyć po każdej jeździe w wilgotnych warunkach. Także jeśli chodzi o nią, z długością świecenia nie ma problemu, ale ze względu na tą słabą wodoodporność ja bym ją raczej polecał gdzieś tak do miasta, czy na jakieś krótkie trasy, ale na pewno nie na jakieś wyprawy czy ultra. Jeśli chodzi o Noga Pluga, czyli moją przednią lampkę, nie mam zastrzeżeń, jeśli chodzi o wodoodporność, bo jest to dobrze uszczelnione.
Jako lampka sygnalizacyjna, czy do krótkich tras w nocy jak najbardziej się nadaje. Natomiast taką wadą, którą mógłbym w stosunku do niej znaleźć, to jest ładowanie na mikro U S B i umieszczenie portu do tego ładowania, przez co nie każdy przewód tego typu dobrze wchodzi w to gniazdo. No ale poza tym do moich zastosowań, czyli dłuższe jazdy w dzień, ewentualnie jazdy takie do dwóch godzin w nocy po znanych trasach, po asfalcie, jak najbardziej się sprawdza. W teren bym Noga Pluga nie brał, ze względu na to, że no to światło nie ma aż takiej mocy, żeby dobrze oświetlało w terenie, ale do miasta czy do jazdy właśnie asfaltem po znanych trasach jak najbardziej także w nocy się nada. I to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą jazdę. Wyjdzie mi, no myślę, że ponad osiemdziesiąt kilometrów. Także będzie to e, druga co do długości trasa na stalowym rowerze, bo wiele lat temu przejechałem na stalowym też Romecie pierwszą setkę. No ale tam to już w ogóle było topornie, a tutaj mam troszeczkę przyjemniejszy osprzęt i się jedzie dość przyjemnie. Zapraszam Was także na Facebooka, na Instagrama. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!